O kurde! A, to było nawet straszne.
Yo.
Też mam taką maskę, podobną. Kiedyś sobie wymyśliłem, żeby z nią jeździć samochodem, ale dla pewności wyczytałem, czy można, a się okazuje, że nie można mieć zasłoniętej twarzy podczas jazdy samochodem. Kuń, widzę go, jest tam. Nawet dwa są. Widzę dwie głowy, albo to może być koń z dwoma głowami. O, ale fajne, wow! To musi być wygoda, tym można jechać.
W pizdu.
I jeszcze dalej!
Dziękuję bardzo. Podziękowanie. Lecimy dalej. Zeta, hello! Ha. Pomarańczowa, też bardzo ładna. Jakaś taka ciemna. Widziałem parę razy taką, taki jasny kolor pomarańczowy, ale to była taka jakaś ciemna perła. Ładna. Ale ta zielona się chyba najbardziej rzuca w oczy. No i kolor od razu podsuwa na myśl, że jest to kawa. Dobra, to będzie gdzieś tutaj. Zaraz przy głównej ulicy muszę skręcić w lewo. Tak, musiałem przyjechać tutaj, ponieważ y, wywalili moją babcię czterdzieści kilometrów dalej do innego, do innej miejscowości, bo u nas w szpitalu nie ma miejsc. Tak. A właśnie zauważyłem teraz na postoju, że tu mi się ułamał, ułamało mocowanie przy pługu. Kurde, niedobrze. Tu trzyma na tej śrubie. Napuściła. No i jeszcze tutaj się trzyma, na szczęście. Chociaż tutaj delikatnie napór powietrza pewnie idzie i dalej ściąga go w dół. No i tu się trzyma. Odpaść nie odpadnie, ale będzie trzeba to zrobić. Dobra, strzelę sobie jeszcze malutką rundkę tu po mieście.
O, śliczna R R. Strasznie mi się podobają te R R. <laughs> Fajne są tutaj ten, na tych plastikach te wcięcia takie jak u rekina. Fajnie to wygląda. No i te starsze wersje miały wszystkie to jedno oko większe, w sensie światło. Jedno duże, drugie małe. Akurat to tak specyficznie wyglądało, ale z daleka już było wiadomo, co jedzie, wyróżniało się bardzo. Ale z tego, co teraz wiem, to w tych nowszych wersjach oba światła są takie same, no i to mi się bardziej podoba. Nie wiem, czy jadę w dobrą stronę. Muszę się kierować mniej więcej na południe, czyli gdzieś tam Stadion Miejski. O, to już wiem, że tutaj dojadę, bo koło stadionu był szpital, w którym byłem. Gikserek. <laughs> Zapatrzyli się na motor. <laughs> O, trójkołowiec. Taki sam jak ten, co dzisiaj już widziałem. Yo!
What the fuck?
Jak się trochę szybciej jedzie po tym bruku, to tak się go nie odczuwa. Koło nie zdąża, koło nie zdąża wpadać w dziury. <laughs> Faktycznie obraz w tych lusterkach się trzęsie, a jak je przytrzymam, przestaje. Niby im lepsze lusterka, tym te wibracje są bardziej zredukowane.
Jeszcze Polska nie zginęła, kiedy my żyjemy.